Jak wybrać ubezpieczenie przed wyjazdem na narty? Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w naszej serii Orthoskipass. Urszula Zdanowicz, ortopeda i traumatolog sportowy. Przed wyjazdem na narty koniecznie trzeba pomyśleć o ubezpieczeniu zdrowotnym, zwłaszcza jeżeli jedziemy za granicę. Na co jednak warto zwrócić uwagę? Po pierwsze, dobrze jest odebrać naszą europejską kartę ubezpieczenia zdrowotnego ekuz. Zazwyczaj można to zrobić od ręki, ale czasami z powodu obostrzeń covidowych trzeba czekać, aż zostanie to wysłane pocztą i może to zająć około tygodnia albo nawet trochę dłużej. Trzeba to wziąć pod uwagę przed wyjazdem. Jednak to nie pokryje nam wszystkich kosztów ewentualnego leczenia za granicą. A dlatego też gorąco zachęcam do tego, żeby jednak mieć jakieś dodatkowe ubezpieczenie medyczne. Ale tutaj też należy zwrócić uwagę na parę elementów. Po pierwsze, jeżeli jedziemy na narty, czy nasze ubezpieczenie pokryje koszty urazów związanych z jazdą na nartach? Niektóre ubezpieczenia mają specjalne tabele, gdzie wymieniają sporty wysokiego ryzyka i zazwyczaj te sporty nie są objęte standardowym ubezpieczeniem. Trzeba wykupić dodatkowo taką opcję. Zwróćcie Państwo na to uwagę, aby tutaj nie mieć kłopotu. Druga rzecz, czy to ubezpieczenie pokrywa nam koszty dopiero jak my wrócimy, czyli musimy założyć z własnych pieniędzy, czy też być może rozliczenia są bezgotówkowe, co niewątpliwie jest znacznie wygodniejsze, bo nie trzeba przy sobie mieć większej ilości pieniędzy i cały proces trwa zdecydowanie szybciej. Trzecia rzecz, jeżeli coś nam się stanie na stoku, czy ubezpieczenie pokrywa koszty zwiezienia ze stoku, a te koszty w niektórych krajach są naprawdę bardzo, bardzo wysokie. No i czwarta rzecz, czy ubezpieczenie kryje nam koszty leczenia tylko do momentu, aż przekroczymy z powrotem granicę Polski, czy też wszystkiego, co jest związane z danym urazem? Zwróćcie Państwo, bardzo proszę, na to uwagę, dlatego żeby nie mieć kłopotów, a przede wszystkim życzę, żeby nie było żadnych urazów. Dziękuję.